Obawy o pieniądze mogą być poważnym powodem do zmartwień. Zwłaszcza jeśli czujesz, że nie możesz sobie pozwolić na coś, o co prosiło twoje dziecko lub nastolatek. Oto jak realistyczny budżet może pomóc w zarządzaniu finansami rodziny. Oto cztery szybkie kroki, które pomogą Wam sporządzić budżet i oszczędzać pieniądze razem jako, jako rodzina. Na co wydajesz? Weź kartkę papieru i długopis. Narysuj obrazki wszystkich rzeczy, na które Ty i Twoja rodzina wydajecie pieniądze każdego miesiąca. Na przykład jedzenie, rachunki domowe i ubrania. Napisz obok każdego obrazka, ile kosztuje każda rzecz. Sumuj, ile pieniędzy planujesz wydać każdego miesiąca. Drugi krok. Co jest Ci potrzebne? Jakie są najważniejsze rzeczy, które musi mieć Twoja rodzina? Te najważniejsze rzeczy są tym, czego potrzebujesz. Jakie rzeczy chciałaby mieć Twoja rodzina? Te nieistotne rzeczy są tym, czego pragniesz. Wyjaśnij różnicę między potrzebą a chęcią i podkreśl, że ważne jest, aby kupić to, czego potrzebujesz, zanim kupisz to, czego chcesz. Po trzecie, narysuj budżet. Wypełnij worek plastikowymi klockami lub kamieniami. To są pieniądze Twojej rodziny na dany miesiąc. Wspólnie zdecydujcie, na co wydacie pieniądze i umieśćcie te przedmioty na każdym obrazku. Zobaczcie, gdzie możecie zaoszczędzić trochę pieniędzy na przyszłość lub na wypadek, gdybyście znaleźli się w nieoczekiwanej sytuacji lub gdyby zdarzył się nagły wypadek. Czwarte. Szukajcie wsparcia. Jeśli zmagasz się z problemami finansowymi swojej rodziny, możesz szukać pomocy w lokalnych organizacjach społecznych. Nauka sporządzania budżetu w rodzinie może dać dziecku, dziecku cenne lekcje i pomóc zmniejszyć obawy związane z pieniędzmi.